Cześć! Dzisiaj zrobimy sobie slajma z styropianu i acetonu, który mam w takim pudełeczku. Wziąłem sobie specjalnie taki podłużny styropian, aby mi się wygodnie go roztapiało. Pokażę Wam mój aceton. Tutaj w środku jest w takim mniejszym pudełeczku. Włożyłam do większego pudełka. Mam aceton. Biorę mój styropian. Posłuchajcie. Słychać, jak to już się rozpuszcza. Co? Przepraszam za dźwięki, ale to chyba wam nic nie zrobiło takiego. Okej, rozpuściłam już prawie całą tą gulkę, którą wam pokazywałam na początku. Znaczy ten stożek. I już. Tak właśnie reaguje aceton na nasz styropian. To się robi bardzo szybko.